Mm, potrzebnej sytuacji, że dwanaście dni i mi zbanują konto. Mm, no to tak. Co ja mam powiedzieć? Co będzie na tym kanale? Mm, ja się teraz tym nie przejmuję, bo w sumie hajsu z tego nie mam i w dupie to mam. No i tyle, nie? Yy, no właśnie, co będzie na tym kanale? Na tym kanale będzie FIFA. FIFA Mobile i zwykła FIFA, taka wiecie, na laptopa, jeśli się zaloguje. Na konto, na laptopie, ale nie wiem, Simsy będą może, może mówię, może pomoże. Widzimy, jaki jestem słaby. Nie, może... Nie, nie, dobra. Będzie też Fall Guys, ale na telefon. No i to tyle chyba będzie. Będzie jeszcze fajny ski jumping. Będą skoki narciarskie. <laughs> No właśnie. No, będą vlogi. I to nawet często po co miesiąc. X D. A filmy będą się pojawiały co tydzień. No się no, co tydzień. Czemu szkoła, nie mam czasu i tyle. Będą przerwy i to długie, na kilka miesięcy nawet. Wiecie, no. Chcę odpocząć teraz. Za tydzień film nowy będzie. Mm, jeśli będzie w ogóle. No właśnie. Będą coraz lepsze miniaturki. I zapraszam Was na Maino W W E kanał. Na Maino Gaming właśnie. Nie zapraszam, bo ten kanał zostanie usunięty. Chciałem go usunąć teraz i teraz, żebym potem, no. Może on nie zostanie usunięty, a w ogóle zapraszam do klubu. No. No i co? Jeśli Wam się film spodobał, zostawcie suba i łapę i pozdro. A tak w ogóle lecimy po sto subów. Elo!